Tańczyć, wino pić, śpiewać co tchu, lecz nie dla mnie ten bal. Lubię plażą iść w dal. Po moich śladach siedem przebiega fal. Księżyc jest jak we śnie, chłopców śmiech goni mnie, lecz moje serce nawet ani drgnie. Me serce ani drgnie, bo ono czeka, że przybywa Gigi Amoroso z naręczem marzeń i z fantazji pełną pozą. Gigi Amoroso i dzięki niemu wreszcie się z życia rozstaje prozą. On szepcze głosem, w którym tli się żar: kochana, kupię ci ten cały bar. Aż kiedyś Wanda, ruda Wanda, z którą spali wszyscy chłopcy z tego baru, ta ruda małpa normalnie powiedziała do mnie: kretynko! Czy ty nie widzisz, że ten twój Gigi w ogóle nie istnieje? A nawet jeśli istnieje, to jest bez grosza, jak ci wszyscy biedacy z Neapolu. Nie kupi ci ani tej knajpy, ani nawet chusteczki z perkalu. Ten jacht w porcie nigdy nie będzie jego. Ten Cadillac nigdy nie będzie jego. Ty zejdź z chmur na ziemię. Ach, biedna Wanda, co nas tego wie, ta ruda wywłoka. Wielka forsa to śmieć, wcale nie chcę jej mieć. Lecz gdy się los uśmiechnie i zechce chcieć, nagłej miłości blask, głos szaleństwa choć raz, wypełni szczęściem szary, smutny czas. I wciąż marzenia me śpiewają ze mną, że przybywa Gigi Amoroso, mych smutnych myśli zająć się metamorfozą. Gigi Amoroso, wśród mafii tych, co marzyć chcą, najwspanialszy mafiozo. I szepcze, bo marzenia moje zgadł. Chcesz, rzucę ci pod stopy cały świat.